We've no place
Cześć! Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy oglądasz ten film. Nazywam się Grzegorz Ryba i na tym kanale chciałbym pokazać Ci, jak tworzę muzykę. Najczęściej tworzę szeroko pojęty mainstreamowy pop z dużą ilością elektroniki, ale także nie pogardzę odrobiną alternatywy, a także muzyką klubową. Ten kanał adresuję przede wszystkim dla wokalistów, aby zobaczyli, jak trudne jest stworzenie profesjonalnej piosenki i chcieli mi za nią zapłacić. Ten kanał kieruję tak naprawdę do, do kilku grup. Pierwszą z nich są wokaliści. Chciałbym, aby zobaczyli, w jaki sposób powstają profesjonalne utwory i mogli samemu zacząć je tworzyć, a także aby zrozumieli sam proces i łatwiej było współpracować tym wokalistom później z twórcami. Kolejna taka grupa to instrumentaliści, osoby, które grają na jednym albo dwóch instrumentach i chcieliby móc tworzyć całe bardziej złożone, rozbudowane utwory, ale przez to, że nie posiadają zespołu, nie posiadają możliwości, aby na przykład nagrywać żywe instrumenty, jest potrzebny im workflow bardziej komputerowy. Kolejną taką grupą są początkujący producenci muzyczni, którzy będą mogli zobaczyć, w jaki sposób tworzy się muzykę, a także zainspirować. Po, po, po co ja to mówię? Przecież to jest wiadomo, że jakby patrzą na ziomka, który ogarnia muzę i jakby u, uczą się jakby... Na pewno mogę wam obiecać, że będzie bardzo fajnie i y, dołożę wszelkich starań, żeby te filmy nie były nudne, a bardzo intensywne, y, pełne treści, pełne takiego mięsa. Dlatego może już nie gadajmy, tylko zapraszam was na moje filmy. Do zobaczenia. Już? Już.
We've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.